Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Ja przed chwilą tak delikatnie tylko oceniałam szufladę, zaglądam, a tu dwadzieścia pięć euro mówi do mnie: cześć Agnieszka! E, <laughs> żartuję, Dominik musiał mi wrzucić, bo wiedział, że wybieram się dzisiaj na solarium, bo dzisiaj jest pierwszy dzień, jak solarium zostało otworzone. Mam nadzieję, że nie będzie kolejek, jak będą, to i tak będę wytrwale stała, ponieważ chciałabym trochę koloru nabrać. W każdym razie dzisiaj też dzień make-upu, bardzo minimalistycznego, ale coś na siebie wyrzucę, jakiś podkładzik. Przy okazji testuję sobie tą gąbkę z Hebe do nakładania podkładu, gąbka do makijażu trzy D. Bardzo ją zachwalała pani w Hebe i też dużo pozytywnych opinii widziałam na internecie, więc sobie ją kupiłam, jak byłam w marcu w Polsce. A moja szczotka do podkładu coś ostatnio strasznie stwardniała. Yy, niezbyt fajnie nakłada mi się nią yy, makijaż, więc ją po prostu sobie teraz wymienię na gąbkę. Bronzer, róż, rozświetlacz i słuchajcie, kredka do brwi jest, tutaj idzie pędzle, tusz też, więc w tym momencie to na razie tyle. My właśnie przed chwilą do domu wstąpiliśmy jeszcze na zakupy do Tesco, ponieważ jutro będzie rosołek, więc potrzebowaliśmy świeżego kurczaka. Kupiłam jeszcze Weronice misiowe chrupki. Był taki okres, że słuchajcie, pożeraliśmy te chrupki e, naprawdę w dużych ilościach, ale jakoś tak potem przeszedł nam smak i zaczęliśmy kupować Pringlesy albo Lejsy w polskiej hurtowni, ale dzisiaj właśnie przechodząc je zauważyłam i myślę sobie kupię, kupię je. I tutaj jest sześć takich mniejszych opakowań, one są przepyszne. Coś tak e, podobne do prażynek. Kupiłam oczywiście winogrono, bo my uwielbiamy, a Weronika to już w ogóle mogłaby jeść codziennie. Kupiłam gąbki do blatów, kupiłam Weronice mus, to jest taka pianka z białej czekolady, przepyszna. Kupiłam ser parmezan, kupiłam również pomidorki koktajlowe, kupiłam miks sałat do sałatki do obiadu, synecka, bo się skończyła, ogórek do kanapek młodej Almette, bo ona bardzo lubi. Masło, najlepsze masło irlandzkie, jakie jadłam. Zresztą nie tylko irlandzkie, bo w ogóle najlepsze. Ono jest dostępne w Kauflandzie, z tego co się orientuję. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępne, czy nie, ale jak spotkacie właśnie to masło Kerrygold, to sobie kupcie. Naprawdę jest przepyszne, dużo lepsze niż osełka, jakiekolwiek inne masło dostępne w Polsce. Także kostka masła i kupiłam dwie kulki, dwie gałki. I to jest mozzarella buffalo, podobno najlepsza do włoskiej pizzy, a ja mam przepis na zarąbiste ciasto i sos i w tym tygodniu na pewno ponownie u nas wjedzie pizza na obiad, bo jest szybka i naprawdę rewelacyjna. Także kupiłam dwie mozzarelle, te mozzarelle poleciła mi moja siostra, więc zobaczymy, jak się sprawdzi na pizzy. I to wszystko. I jeszcze kupiłam dwa koty. No jakby to zakupy, zakupy to i koty są, tak? A to akurat te zakupy nie dla was, nie dla was, nie dla was.
No, tylko dla nas. Ktoś jakby tak stał z boku i przyglądał się mojej osobie, to by sobie pomyślał, lekomanka. Zrobiła sobie kanapki, je śniadanie, a za chwilę bierze ze ścianki, ściąga lunchbox, który teraz służy jako apteczka do przechowywania leków i listek po listku wyciska tabletki. Ale spokojnie, to nie żadne jakieś uzależnienie. Tutaj dwie tabletki przygotowane dla Weronisi, bo ona już jest po śniadaniu, więc witamina D trzy i witamina C. Zażywamy codziennie już od kilku miesięcy. Dla mnie również witaminka D trzy i C, ale to dopiero po śniadanku. Tutaj woda do popicia, niegazowana. A tutaj na deseczce, gdzie leżą jeszcze moje kanapeczki, słuchajcie, moje uzależnienie ostatnio to jest chleb słonecznikowy, masełko, na to plaster gruby pomidora, e, pokrojona albo poszarpana bazylia i młoda cebulka. To są moje śniadania przez ostatnie półtora tygodnia, nie wiem. W końcu mi się e, przeje to połączenie i wiem, że będę przygotowywała sobie co innego, ale jak na razie jestem na etapie bazylii, pomidora i młodej cebulki. A tutaj również na desce trzy kolejne tabletki. Coś ostatnio łapią mnie skurcze, przypuszczam, że mam niski poziom magnezu w organizmie, więc zaczęłam ponownie zażywać. Tutaj ta malutka biała to na egzemę, a ta zielona drażetka to jest na, na co? Na zatoki. Sinupret. Wspominałam Wam, że od ponad, grubo ponad roku borykam się z zatokami. Leki, antybiotyki, które wcześniej zostały przepisane, mi nie pomagały, te zatoki wracały. Teraz też wracają, nie powiem, ale nie bolą mnie aż tak bardzo, jak bolały mnie po antybiotykach. Jeżeli się borykacie z problemem powracających przewlekłych zatok, to kupcie sobie w polskiej aptece Sinupret. Jest wersja w płynie i jest wersja drażetek. Ja osobiście kupuję drażetki. W piątek zamówiłam przepiękną pościel z Dunne'a, drugi komplet, ponieważ pierwszy komplet kupiłam stacjonarnie. Ja bardzo rzadko robię zakupy, jeżeli chodzi o dział domowy czy ubrania w Dunnes Stores. Zawsze jednak stawiamy na spożywkę, a jak już mam coś kupować, to pościel w Ikei albo właśnie w Home, Home and You. Miałam powiedzieć Home Sense, nie Home Sense, Home and You. W każdym razie w okresie wiosennym, końcówka marca, początek kwietnia, zamówiłam dwie zmiany pościeli z Home and You. Jest świetna, jest to bawełna satynowa, ale jest większa niż pościel wymiarowo tutaj u nas na wyspach, ponieważ ta z Home and You jest dwa na dwieście dwadzieścia i poszewki u Was też są o wiele większe niż u nas. U nas są bardziej prostokątne. W każdym razie, tak jak Wam powiedziałam, rzadko zaglądam na dział domowy w Dunnesie i ostatnio, z racji tego, że to był jeden z pierwszych sklepów, do których miałam możliwość wstąpić, więc yy, wstąpiłam i znalazłam przepiękną pościel, to znaczy inny troszeczkę wzór niż ten, który tutaj Wam prezentuję, ponieważ yy, pościel mi się spodobała, kupiłam pierwszy komplet, sprawdziłam, wyprałam, rewelacyjna i postanowiłam kupić drugi. Niestety ten wzór, który mi się spodobał, był w sklepie wyprzedany, tutaj niedaleko, gdzie ja mieszkam, więc Dominik stwierdził, dobra, zamówimy online, więc zamówiliśmy online, przyszła wczoraj Jak zawsze wszystko te, przed korzystaniem trafia do pralki. Wyprałam, e, rozwiesiłam na suszarce, patrzę, bardzo brzydko się rozeszła na szwie, więc dzisiaj pościel wyschła, spakowałam do torby i pojechałam wymienić i nie było tego wzoru, taka bardziej kwiecista, bo tutaj mamy i liście, i kwiaty, a tamta była bardziej, bardziej w kwiaty. I w tonach nie właśnie fioletach i zieleni, tylko w różu i fiolecie. A ta też jest bardzo ładna. No i dzisiaj spakowałam, poszłam, pokazałam pani, powiedziałam, że pościel wczoraj przyszła, to i to się po praniu wydarzyło. Oczywiście pani mi zaraz wymieniła na nową, inny wzór, ale jakość jest super. Pościel kosztuje trzydzieści pięć euro. Jeżeli lubicie pościel z Home and You, a wiadomo, tak jak ja, czy wy tutaj w Irlandii, czy w Anglii, nie mamy dostępu do Home and You. Home and You też nie wysyła poza granice kraju, więc nie można sobie nawet zamówić online. Znaczy można zamówić online do znajomych, do rodzeństwa, do rodziców, no ale wiadomo, że dodatkowo trzeba zapłacić za przesyłkę, bo trzeba to przesłać tutaj do Irlandii. E, pościel jest super, naprawdę powiem Wam, ta satyna w połączeniu z tą bawełną w dotyku jest jeszcze fajniejsza niż ta z Home and You. Bardzo mi się spodobała, więc zaraz ją rozpakuję, wypiorę. I powiem Wam, że tyle, nie kupuję żadnej pościeli, a też ostatnio jak byłam w Ikei, yy, online, online na stronie, nie stacjonarnie, stacjonarnie był tylko Dominik, to oglądałam też bardzo ładną pościel białą w taki szary wzór, ale stwierdziłam, że u mnie pościel yy, jest mało kolorowa, oprócz tej jednej, co zamówiłam z Home and You, więc mam teraz dwie zmiany takie piękne, kolorowe, idealne. Bardzo mi się podoba. Kończy mi się emulsja do demakijażu, więc postanowiłam w końcu otworzyć olejek do zmywania makijażu Tata Harper. Kupiłam go, jak się nie mylę, to początkiem marca albo końcówką lutego, ale potem zauważyłam, że mam inne produkty potwierane, więc go nie otwierałam. Czekałam, aż coś po prostu wykończę. No i dzisiaj właśnie jeden produkt z dwóch mi się kończy, więc otworzę sobie teraz ten. Marka bardzo popularna, nie wiem, czy też macie takie zdanie, ale bardzo dużo postów na Instagramie się pojawia, bardzo dużo filmików na YouTubie. Nie wiem, czy nadal tak często, ale był taki okres, że był ogromny boom na tą markę. Ona była niedostępna tutaj u nas w Dublinie. W końcu Arnotts postanowił wprowadzić ich szafę z pielęgnacją i mają bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o pielęgnację. Więc jeżeli chcecie coś sobie przetestować, to te produkty macie dostępne w Arnotts. Cena dość wysoka, bo produkt ma sto dwadzieścia pięć mililitrów i kosztuje osiemdziesiąt cztery euro. A to, co mnie bardzo, bardzo urzekło, to to, że ach, nie wiem, czy sobie poradzę jedną ręką, ma pompkę. Ma pompkę, a ja produkty z pompką uwielbiam. No a w środku właśnie olejek który wyciskamy na dłonie, rozcieramy i zmywamy makijaż. No zobaczymy, przetestujemy. E, tak jak mówię, opinii bardzo dużo pozytywnych słyszałam, a jak się u mnie sprawdzi, to się okaże. Ostatnio kupiłam w aptece maseczki, potrzebuję dwie sztuki, ale niestety u nas na sztuki ich nie sprzedają, tylko w zestawach po dziesięć. Jedna już nie ma, ponieważ Weronika chciała sobie ją wymalować, ale okazało się, że ona jest tak cieniutka, e, przepuściła farby, przepuściła kopiki, nawet jej powiedziałam, że nie bardzo, żeby malowała farbami, bo nie wiadomo, jak długo ta farba będzie wysychała i będzie po prostu wdychała te opary z tej farby. W każdym razie nie zwróciłam wcześniej na to uwagi, po prostu byłam w aptece, kupiłam zestaw, pani powiedziała, że na sztuki nie sprzedają, tylko właśnie takie opakowania, dziesięć sztuk, dziesięć euro. Nie wiem, jaka jest cena w Polsce, na pewno są tańsze niż u nas, bo wi- wiadomo, że u nas jest inny przelicznik, inne zarobki i ceny są zupełnie inne. W każdym razie powiem Wam, że w- dopiero dzisiaj zwróciłam uwagę, że tutaj w środku jest karteczka i te wszystkie atesty po chińsku, a tutaj jest Made in China.
I thought I caught your eyes, but love is blind. I thought I saw.